Cześć, witajcie, tutaj Rudy, a to jest drugi odcinek z Uncharted'a i nagrywam jeden odcinek po drugim, ponieważ tak, moje ulubiony ten, znaczy nie, no posuń się! <laughs> Nieulubione, ale no, ale po prostu
Nate?
bzium, bzium, bzium.
30 lat temu bym wlazł na tę ścianę.
Ale akcja. Ja nie wiem, gdzie ja idę, ale idę gdzieś. <laughs> Nie wiem, czy tutaj powinienem iść, ale tak, idę. I chyba tutaj. O, na dół. Ja bym z takiej wysokości sobie złamał coś. <laughs> A to co to? To jakiś zegar czy coś.
Za rumowiskiem chyba jest drabina.
Serio umarłem. <laughs> No nie! Dawaj mi to. Dawaj. <laughs> No to już mamy dwie śmierci. <laughs> Już musiałem słuchawki poprawić. Za szybko. Za szybko. Uspokój się. Już pomalutku, proszę pomyśleć, co robisz. A nie tak szybko. Ała. Nie tak szybko. Wiesz, no. Gdzie jest ta drabina? Tu? No to trzeba, jednak trzeba to rozwalić. Powinno się zawalić na ten. Schodzisz? Schodź. W ogóle znajdziek nie będę szukał, ponieważ na drugim save'ie będę szukać znajdźki trofeów. No, idziesz?
Chodźmy.
No, idziemy. No, chodźmy. No. Zapalaj to. Świeczunie. Pochodnie. Pochodeńka. Oho. Poczułem się jak w Scooby-Doo. <laughs> Takie gryby. Tam wyspa gier czy coś. I tam było takie Scooby-Doo. Nie wiem, czy ktoś się nazywa. No. Że trzeba było takie przechodzić te, jak to się nazywa? Takie właśnie zagadki. Tajemnice zagadki.
Co ty o tym sądzisz?
Oho, a propos zagadek.
Czekaj, znam te symbole.
A propos zagadek. Nie.
Kolejność tych znaków jest istotna.
Dobra. Najpierw monetka. <laughs> Później pan z mieczem. Później jakiś pająk i pan maska. Dobrze, monetka. Co ja mam z tą monetą? Moneta, pan i... Tam jest kółko. To tam mam iść. Tak? Chyba tak. O! Pchaj. Gdzie?
Hej, coś się dzieje.
Uuu. Uuu, uuu. Tam jest... Co tam jest? To jest maska. Po tej stronie? Ja w ogóle tak biegam, jakbym potrafił grać. Nie, nie potrafię. No, przy ten tego się. No do tyłu miałeś iść. Do tyłu. No skacz. Brawo, Drake. Brawo. Teraz pan tu. Następnie będzie... Co będzie? Pająk. To tam znowu. Ugh. Dobra, już ten. Pająk i maska. No ale za każdym razem trzeba widzieć to. Nie chciałem na to skoczyć, chciałem tu. Bzium. Jaki Spider-Man w ogóle. To nie ta gra, Drake. To nie ta gra. <laughs> O, otwiera się. Fajnie, jak się otwiera. Tak fajnie. Fajnie. Podoba mi się. Można spaść na dół.
Niezły spadek.
Ta, widzę, że z boku.
Nie!
<laughs> Widzę, że z boku jest drabina. <laughs> To fajna drabina. <laughs> Gdzie jest ta drabina? Tam. <laughs> To i tak trzeba zlecieć chyba tam. Na dół. Szybko. Dobra. <laughs> Widzisz, że z boku jest drabina. A to co? Się przesuwa? O, halo. Tak.
Okej, jest postęp.
Gdzie oni w ogóle idą? Nie wiem. Może tu jakaś znajdźka czy coś? Nie wiem. Nie wiem. Może. O! Skaczę w ogóle.
Nie mów, że będziesz w tym pływał.
Mogło być gorzej.
A będę. Mógł przyrąbać tą głową. Dobra. Płyń, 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 płyń. Płyń. Wychodź.
Jestem kompletnie przemoczony.
No wow. Że się w wodzie. Drake, no serio. Tam doskocz. Mówię, że Spider-Man. Po prostu Spider-Man. Z którego roku ta gra w ogóle jest? Nie wiem. No, skakuj. Bzium, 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 bzium.
Dobra, jestem po drugiej stronie!
Dasz radę otworzyć?
A skąd wiesz, że to jest ta druga strona? Ta, właśnie zdeptałem beczki, które mamy otworzyć. Proszę. Otwarte. Cześć.
Nieźle.
No, dzięki. <laughs> A teraz?
Zajmę się drugim.
A, dobra. O nie. Zgaduję, że to będzie się zapadać.
Bezpieczne przejście.
No właśnie.
Nate, czekaj!
Nie, tylko nie do tyłu, nie do przodu. Nie! Tak się nie robi.
Nie, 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 nie!
Nie wiem. Tak się nie robi.
<laughs> Udało mi się! <laughs> Jestem cały!
Brawo. <laughs> Ja nie lubię go. <laughs>
No, w końcu gdzieś dotarliśmy.
Mam taką nadzieję.
Ciekawe gdzie. Bo ja tu tylko widzę światło. W sumie jak światło, to gdzieś można ten... No. No.
O, rany.
Myślałem, że tak będzie ciągle szedł. Iść.
Świątynię wzniesiono wokół tego posągu.
Wokół czego?
Złotego posągu.
Dodajmy, że przeolbrzymiego. Spójrz tu, ci ludzie chyba modlą się do tego. O ile to są ludzie.
No jasne. Eldorado, złoty człowiek.
Co?
Sali, to nie było złote miasto, tylko to złoty bożek.
Rany, ty wiesz, ile mógłby być teraz warty?
Zobacz tu, ślady. Pewnie użyli belek do transportu. Spóźniliśmy się 400 lat.
<laughs> Ta latarka...
Trop się urywa.
Ta latarka
Tak wygląda.
A niech to szlag.
wygląda jak ten...
Chyba że
Rura jakaś.
Chyba że co?
<laughs>
pójdziemy po śladach.
Bardzo dobry pomysł po prostu. Fenomenalny pomysł, Drake. Jestem za. Ciekawy jestem, jak oni to ściągnęli. Przy takim spadku. I wytargali. Ja nie mogę. O, wyjścia! Ja chcę wyjść.
Tu się urywają.
Tak, tylna ściana świątyni jest wysadzona.
Ech. Hiszpanie zrobili sobie skrót, żeby wydostać skarb.
Świetnie. Co teraz?
Idziemy dalej. Idziesz ty, łamago. Ja bardzo jestem okrutny.
Sali, słyszysz to?
Okrutny do tych postaci.
Takich rzeczy nie widzisz na co dzień.
Mój Boże.
Kurde. Tutaj chyba skończyłem grać. Nie wiem. Pamiętam.
Wow.
Ale coś kojarzę.
Panie.
<laughs> Ja bo oglądałem kogoś.
Pewnie spłynął rzeką i utknął tutaj. Zajrzyjmy tam.
Nie, czekaj, czekaj. Chyba jednak coś mi tutaj nie styka.
Styka. Zachowujesz się, jakbyś nigdy nie widział ubota w dżungli.
Mówię serio, Nate.
Powiem tak, ty tu sobie zostań, a ja się tam rozejrzę. Zawołam cię, jak spotkam nazistów.
Ha, dobra, będę czekał.
Czekaj, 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 czekaj. Przypilnujesz mi go? No dobra. To nie będzie łatwa przeprawa.
Też mi się tak coś wydaje. O, trzeci rozdział. Ja w ogóle nie wiem, jak to podzielę te odcinki, ale chyba jakoś podzielę. No. Nie chciałem. Nie chciałem. Dobra, płyń. Płyń już. Płyń. Chyba tam musimy iść. Mam nadzieję. Tam. Ale on długo płynie.
Co tu jest? Okej.
Chyba musisz wspiąć się po skałach, żeby dotrzeć do ubota.
Gdzie? Tu? O kurde. Tego nie pamiętam. <laughs> Ugh. Dobrze przynajmniej, że nie brzmi jak ten. Gdzie ja mam tu wejść? Gdzie ja mam teraz... Co? Mam tam wejść? Tak. Teraz tu. Dobrze, że nie ma dźwięków jak Harry Potter. <laughs> Z wersji na PC? Nie wiem. Nie grałem w Harry'ego Pottera jeszcze. Nigdy. Jeszcze. Taki ten. No chcę do góry! Dziękuję. On nie robi takich tych rączek do góry. Ja nie wiem, kiedy on chce do góry, a kiedy nie. O! Bzium, bzium, bzium. O kurde. <laughs> Prawie mi się umarło. Tam czy tam? Chyba tam.
Uważaj tam na górze. Na dół jest daleko.
Tak? No trochę tam jest. Ale tam nie narzekaj, to nie ty tam się spinasz. Tu. Ale fajne, ogólnie tutaj jest fajnie, tak fajnie, bardzo mi się podoba. W ogóle to słoneczko, to takie wodospad. Ja bym tu mógł mieszkać. Ja bym tu sobie zbudował domek, tak. I tutaj ognisko. <laughs> Pojadę sobie na takie te wakacje. Sobie zrobię. Nate. Proszę się ogarnąć. Gdzie teraz tu? Oby tu. I tu? Oby tak.
Nate, powinieneś móc stamtąd spaść na pokład ubota.
Wow. Już tu jestem, geniuszu. Gdzie tu jest wejście?
Szczepiłeś się przeciw tężcowi?
A, bardzo zabawne.
A tam jest coś. Tam jest znajdźka. Uuu. Pokaż mi tę znajdźkę. Pierwsza znajdźka. Jakie 7, 6, jakim... Co? O co chodzi? <laughs> Złoty teroński jesior. Złoty inkaski buchar. Srebrna lama! <laughs> Lama.
Nie wiem, skąd te znajdźki mam, ale dobra. <laughs> Mam? To mam. Może z PlayStation 3 się zapisały? Jest takie coś? Możliwość? Nie. Wydaje mi się, że nie. Nie wiem. Może ktoś grał? Duchy!
Okej, jestem w środku.
Grały to.
Co widzisz?
Stało się tu coś paskudnego. Wszędzie pełno krwi. I zupy.
Co?
Ja tu żadnej krwi nie widzę. Znaczy widzę pajęczynę jedynie. Coś tak myślałem, że będzie klikanko. Zium. Co to w ogóle za jakaś opaska? W sensie bransoleta. Co ten design wymyślał? Uuu. Przynajmniej monety. Monetki. Monetki.
Ha. Skąd ją wziąłeś, mój ty zmurszały brachu?
Został tego, kto go zabił. O, nie potrafię się
Chyba znowu jesteśmy w grze.
Tak?
A, trafiłem na gościa z hiszpańskim złotem, ale monety są oznaczone w sposób, którego wcześniej nie spotkałem.
wysłowić znowu. Uuu.
Żartujesz.
A ci Niemcy chyba coś ukrywali.
No. Hitler tak naprawdę żyje. <laughs> I kółeczko. On ma dziwną mimikę twarzy. No co się spodziewać, że gra ma nie wiem ile lat. X lat. 8? Nie wiem. Nie wiem, który rok. Już 13? To nie aż tak dawno.
Przytulnie.
O, zupa jest na dole. Jednak miał rację, jest zupa. Ale o, też jest krew. Krew, tak. <laughs> Jakiś kajuta kapitana.
Ej, poczułem się, jakbym grał w
Jestem w kabinie kapitana. Co ciekawe, on też tu jest.
The Walking Dead.
A co to ma znaczyć?
Taka grafika jest podobno.
No, chyba ktoś go zabił, a raczej rozszarpał.
Bardzo. Taka kreskówkowa.
No, straszna śmierć.
No, brzmi srogo. Sprawdź portfel.
<laughs>
Dusza człowiek z ciebie. Nie wierzę.
To uwierz.
To chyba żart.
Nie.
Znalazłeś coś?
Nie wiem, co on znalazł, ale...
UK 2642.
No. <laughs> Ale to nie żart.
K, U, K, U, K 642. Mam cię.
Wszystko okej?
<laughs> Sali, nie uwierzysz.
No mów.
Mam brakującą stronę.
Żartujesz.
Drake i naziści szukali tego samego skarbu, Sali. Mam mapę, która nas do niego zaprowadzi.
Mam nadzieję, że to nie kolejna podpucha, Nate. Musimy coś na tym zarobić, bo jak...
Bo co? Sali? Jesteś? Sullivan!
Oho. Coś stało? Czyżby go porwali? <laughs> Naziści? I co, mam wracać? Aha, super. Super content. No pchaj! O kurde. Nie, nie. Nie.
To nie wróży dobrze.
Uciekaj, a nie. Torpeda wodna się odpaliła. Musiała.
Witam.
No hej.
Hej, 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 hej! Koledzy, Sali!
Gabriel Roman.
Tak, wiem, kim jesteś, dupku.
<laughs>
Spokojnie, panie Drake. Może porozmawiajmy.
Pan Roman.
Ej, wyluzuj.
Łapy w górze.
Dobra, już.
Pański przyjaciel ma u mnie dług.
Romuś.
Bardzo duży dług. Więc kiedy powiedział mi, że poszukujecie skarbu, niezwykle cennego skarbu, jak mówił, zaintrygował mnie. Ale Wiktor lubi bardzo dużo obiecywać, nieprawdaż? Znowu się spotykamy. Kolejna głupia maskarada.
On tak zawsze pieprzy. A!
Spokojnie, Navarro. <laughs> Cóż, obawiam się, że czas minął.
No, chyba że znalazł pan tam, panie Drake, coś, co wynagrodzi mi wszystkie nieuprzejmości.
Zgrywa się, Nate, wszystko słyszeli. Daj mu mapę.
Powoli. Co Kriegsmarine ma wspólnego z Eldorado?
Naprawdę myślisz, że to przypadek? Niemcy szukali tego skarbu, a ta mapa ma z nim związek. Więc? Kwita?
Na razie. A jeżeli jednak byś zapomniał...
Hej, hej, przestań, daj spokój.
Panowie, panowie, nie wystarczy, że odetniecie mi palec czy coś?
To zbyt wulgarne. To go zaboli jednak nieco bardziej.
Hej, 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 zrozum, Roma. Nie ma nic wspólnego.
Sorry! Sorry!
Kurde.
Suki syn!
<laughs> Wiecie, co zrobię? Wiecie. Dobrze wiecie, co zrobię. Dobra, ucieknę jeszcze. Ale... <laughs> No jakim cudem? <laughs> Jakim cudem? O co chodzi? Biegnij. <laughs> Jakim cudem tam umarłem? Nie wiem. Chciałem tutaj zrobić Polsat.
Spokojnie, to ja.
No.
To za to, że mi zwialiście.
Skąd ty się tutaj wzięłaś?
Jeszcze potrafię wytropić dwóch pożal się Boże rabusiów.
Tędy poszedł! Daj im znak! Został już tylko jeden rabuś. Sali nie żyje.
Co?
Tak. Też zginiemy, jak się nie ruszymy.
O Boże, przykro mi.
Powiedz mi, że masz broń.
Jasne.
O, dzięki. Dobra, chodź.
Dobra, teraz możemy zakończyć. <laughs> Jak jesteśmy w tym. W buszu. Pięknym, bardzo pięknym, majestatycznym buszu z panią Eleną. No strzeliłem do niej! Nie strzelają. Dobra. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!